zginął w walce, to jest wszystko w porządku, tak?
Tak, tylko że to jest rytuał rezerwowany wojownikom. Oni nie byli jeszcze wojownikami.
Ach.
Walka na polu chwały, w wojnie, w bitwie. A w utarczkach miejskich to nie jest to samo i młodzież się pod to nie zalicza.
No to faktycznie psikus. Więc uważa pan, że zrobienie jakiejś szopki i uwolnienie tych dzieciaków, nie wiem, coś w ten deseń. Ja wchodzę, żądam odstrzelenia tego dzieciaka, wyjmuję giwerę i tak dalej, pan wparowuje, rzuca tekstami, że tu to pan tutaj dowodzi i u niego nie będzie żadnego mordowania, coś takich tych, poobrażamy się przez chwilę, później mnie pan wyrzuci i co? I później zwalnia tych dzieciaczków, tak? I podejrzewam, że wieść by się rozniosła. Uważa pan, że to nie pomoże? Nie uspokoi nieco? Nie zapunktuje na waszą korzyść?
Chodzi o to, to może zapunktować, że możemy coś takiego spróbować, ale chodzi o to, że <clears throat>
Że i tak będą się budzić sami.
winowajcy to winowajcy, a reszta czlenów traktuje to jako świetne wytłumaczenie, żeby sobie poużywać.
Tak.
Więc ich to nie będzie obchodzić. Padła plota, jest plota, jest powód.
Wie pan, to...
Ale możemy spróbować pierwszego planu oczywiście i zastanowię się nad tym. Przetrzymamy ich jeszcze trochę. Bo chodzi o to, że to są ludzie, którzy podstępem się nie da ich złowić. A są dosyć sprytni wbrew temu, co sobą reprezentują. A z drugiej strony no, reagują tylko i wyłącznie na argument siły, czym się już dokładnie żeśmy zdążyli przekonać.
No dobrze. To chciałby pan mówi przetrzymać ich jeszcze kilka dni. Chce pan zrobić szopkę teraz, czy za kilka dni? Bo na kilka dni będzie nam dane wyjechać z tego miasta, więc no, dopiero za kilka dni mógłbym wrócić.
Może kiedy wrócicie, zobaczymy, jak się sprawy rozwiną. Jeżeli ucichnie, to naturalnie to będzie można ich po prostu wypuścić bez kolejnego prowokowania. A póki co, jakby nie spojrzeć, to mamy troszeczkę dobrą sytuację. Jako tako mamy jakichś zakładników.
<laughs> Co prawda, to prawda. Dobrze, to nie będę panu więcej czasu zajmował. Życzę dobrego dnia.
No.
No i tam uścisk dłoni i wychodzę.
No to tak też opuściłeś tamtejsze miejsce.
Temu operatorowi jeszcze powiem, żeby pozdrowił tego kapitana, czy tak, kapitana.
Mhm. No dobrze.
No i wracam do chłopaków.
Tak. No to powiedzmy, że jesteście razem już zebrani. Jest ten wieczór już późny. Chcecie się spotkać jeszcze z Arystarchusem, o coś go wywiedzieć? Albo...
No może się wywiedzieć tak już w skrócie, żeby tego nie przeciągać po prostu.
Ja to może...
Czy tam będziemy mieli spanie i tak dalej.
No ja myślę, że to jest dosyć oczywiste, że będziemy mieli spanie. W najgorszym wypadku będziemy siedzieć przez całą noc w tej kaplicy i sprawdzać, czy akurat nie krwawi.
<laughs>
<laughs>
Ale wiesz, możemy też mieć akcję na poza, żeby na przykład do jakiegoś plemienia, do obozu się przejść, nie? Też może mieć akcję.
Ale
Wypad z wioski.
no ta wioska to jest, z tego co zrozumiałem, kilka namiotów i garść patyków otaczających te namioty.
To znaczy, z tego co wam mówi, to jest ponad 60 namiotów.
No.
Kilka pomniejszych też budynków normalnych, drewnianych.
Aha.
I no i jest jakiś mur. Nawet nie patyki, tylko coś solidniejszego. No może nie to, że tak cegła albo kamienie, ale jakieś stalowe blachy, płyty i tak dalej, drewniane te też są. No.
No okej. Nie, ja wiesz, po prostu przez pryzmat tego, skąd pochodzi Sextus, tak, to dla niego to jest jedno skrzyżowanie prawdopodobnie tej kilka domków i 60 namiotów.
Mhm. Mhm.
Także on będzie uważał, że on jest w środku dziczy. Tam, nie wiem, na równinie czy gdzieś tam.
No tak.
No, w każdym bądź razie, możemy tego, jeżeli to o tym rozmawialiście, to właśnie a nuż mogą zdarzać się wypady spoza tej wsi.
No ja nie widzę potrzeby wypadów poza wieś, tak? Nasz problem jest tak naprawdę, no teraz nie widzę.
Teraz.
Nasz problem znajduje się w tej świątyni, tak?
No właśnie.
Zgodnie z tym, co nam mówił ten kapłan, to akcja wygląda tak, że jest sobie ten kruczy ojciec i to jest prawdopodobnie jakiś demon i ten demon zawiera z ludźmi pakty i ci ludzie otrzymują to, co chcą, ale w zamian on ich znika po kilku dniach. Wcześniej mają garść koszmarów. Tylko ci ludzie nawet nie wiedzą, że zawarli jakiś pakt. I od czasu do czasu jest ten krwawiące krew na ścianach jaskini, w tym przypadku świątyni, która nie
No tak.
Mhm.
wiem, nie pamiętam, co miała znaczyć.
No ale co to ma związek?
Chyba że się zbliża. Słucham?
Ważne, że po prostu jaki to ma związek? Ważne jest, że ten, kto planuje zawczasu pewne ruchy, jest o parę kroków do przodu. Więc to jest chyba istotne.
No tak, ale nasz problem jest skierowany w tym, jeśli mam rację odnośnie tego, że to jest jakiś demon, to on będzie tam ucentrowiony na tym swoim wzgórzu. Podobno to miało być jakieś wzgórze Ojca Kruków, ła. Nie? Więc to będzie to wzgórzu, bo przecież...
No tak, ale może trzeba będzie udać się do szamana wioskowego, który jest, a dokładniej wioskę dalej, bo on będzie mógł odprowadzić rytuał jakiś dla tego demona, żeby mógł cię pokazać, wiesz?
No tak, tylko pytanie, czy wioska dalej to nie jest 2 dni dalej, tak?
Zakładam taką rzecz.
Wszystko możliwe.
Właśnie.
Może na razie nic nie wiemy, jest to jałowa dyskusja, drogi Sextusie.
Bo ja tak zrozumiałem, że wszystkie te wioski to jest 2 dni dalej. Znaczy takie odległości.
Pojedziemy, zobaczymy. Według mnie.
Ważne czy tego. No dobra, no ja i tak nie mam pieniędzy, żeby kupić, więc... <laughs>
<laughs>
Więc powiedzmy, że rzeczywiście mogę przytaknąć tutaj.
No ja mam co chciałem i tyle. Ja mam śpiwór.
<laughs>
Ja będę musiał pokombinować. No. Dobra.
No dobra.
W takim razie pakujemy się do drogi.
Mhm.
Nie, pakujemy się do łóżek.
Na razie robimy loading do łóżka, a później ten, jak to?
A później nas obudzą. <laughs>
No.
No dobra. No to też jesteście, idziecie sobie spać, dobrze, że poszliście troszkę wcześniej, ponieważ pobudka była już od 3 rano. Żeby się po prostu mieć czas przygotować, bo o 4, kiedy całe miasto niemalże spało, oprócz tam, wiesz, wiadomo, tych dystryktów robotniczych, tak i tak dalej, gdzie to wszystko działa, zostaliście przeprowadzeni wraz jeszcze z ziewającym Aristarkusem.
Wcześniej dzień wyprzedzę.
Nie, ziewa, ziewa. Zostaliście przeprowadzeni niemalże pod bramy portu męczeńskiego, gdzie czekał na was pojazd. Pojazdem jest coś, co wygląda na taką platformę na sześciu masywnych kołach.
Mhm.
Tak? Dosyć wysoką platformę. Tak, że trzeba się na to wspiąć, tak jakbyście na pierwsze piętro niemalże wchodzili. No może przesadzam, ale <laughs> nie, to jest po prostu na takich 2,5 metra płaskie coś umiejscowione. Chwilę.
I widzisz, gdybyśmy teraz mieli namiot, to byśmy mogli sobie rozbić ten namiot tam i nam by nie grzało w banie.
Tak, na platformie metalowej.
No dobra, to jest tak.
No są jakieś barierki, gdzie byśmy mogli odciągnąć.
To jest dokładnie tak to wygląda, że to jest, wiesz, taka szeroka platforma, tak, na której są te barierki, takie, że jak usiądziecie sobie na skrzynkach tam ustawionych pod tymi barierkami, z różnymi ładunkami, pakunkiem podróżnym i tak dalej, to spokojnie sięga wam to do połowy pleców, tak, albo i nawet troszeczkę tak do ramion bardziej. Są to wysokie barierki. Nad tym jest stelaż dosyć duży z rur i nad tym jest rozpięta plandeka.
Aha.
Chodzi o to, że wiesz, no ona was chroni generalnie przed słońcem. Z tej plandeki da się to wszystko rozwinąć dookoła, nawet gdyby na przykład deszcz padał. <clears throat> A teraz jest to podwinięte tak do góry, że po prostu jest plandeka okrywa samą górę, a po bokach macie wszędzie, wiesz, możecie się rozglądać. No, jesteście generalnie wy, Aristarchus, jakiś stary cap, który wygląda jak połączenie szczura i czołgu.
Jakaś broń jest zamontowana na tym?
Satejko?
Capejko?
Nie.
<laughs>
Nie, on ma po
Brat Capejko.
A dałbym go.
prostu szczurzy ryj, ale koleś kiedyś używał teleportera prawdopodobnie i po prostu, no wiesz, no czasami są błędy w nawigacji i część tej wiązki, którą się teleportujesz, no zostanie rozerwana, tak? I kiedy górna część twojego ciała wylądowała tutaj, konkretnie tam, gdzie miała wylądować, to dolna część jego ciała poleciała w zupełnie inny ośrodek galaktyki.
Do dzisiaj jej szukają.
Tak, no po prostu kiedyś się... Facet wygląda, wiesz, po prostu na starego sługę inkwizycji, ma jeszcze te tatuaże inkwizytorskie.
Tak.
Widać, że się z Aristarkusem dosyć długo włóczy. Teraz jest jego sługusem i kierowcą. Ale po prostu się kiedyś teleportował i jego dupę wystrzeliło w drugi zakątek galaktyki.
<laughs>
Więc teraz generalnie wygląda tak,
To się nazywa.
Właśnie sobie wyobraziłem takich Eldarów siedzących wokół stołu, nie, tam zmawiają modlitwę, zaczynają wiedzieć, a tu jest taka dupa.
że jest pod... Tak, na swoim statku, a tu nagle w kosmosie się pojawiła taka dupa. I sobie dryfuje przez niebyt. <laughs> Dokładnie tak, tak się stało. W każdym razie facet od połowy, od pasa w dół jest na takim wózku z gąsienicami i sobie jeździ po tej platformie wygodnie i tylko, wiesz, tam przy tych wajchach tam świdruje, tak, i wszystkim tam zarządza. No i jest jeszcze z wami jeden tam chłopek, który nie chce zbytnio rozmawiać, ale wygląda na typowego pielgrzyma, no i jest uzbrojony, jakiś taki dziwny religijny najemnik. Gdyby nie inny ubiór, to byłby bardzo podobny,